Poleci w ludzi. No, dość dobry rzut. Zobaczymy, czy ktoś to pobije. I pierwsze miejsce Krzysztof Brzyszcz. Zapraszamy pod scenę i gratulujemy.
Brawo! <laughs> Bo rzucałeś lewą ręką, a co, bo gdybyś prawą rzucał?
Zapraszam na zapisy również na najładniejsze auto z lotu. Oczywiście zapisy znajdują się tam, gdzie wcześniej, czyli za namiotem.
3, 3.
Będą trwać pół godziny, więc nie ma zbyt wiele czasu, więc raczej nie zwlekajcie. Bo w momencie, kiedy zostanie zamknięta lista.